To ostrzeżenie, nawet doświadczeni kapitanowie muszą znać wysokość swojej jednostki i zachować czujność, szczególnie w rejonie mostów. Cześć! W dzisiejszym odcinku zobaczycie momenty uchwycone tuż przed tragedią. Nagrania, które przyprawiają o ciarki, bo wszystko wyglądało normalnie do czasu. Zapraszam do oglądania. Dwa jachty zderzyły się na oceanie mimo dobrej pogody i widoczności. Było to spowodowane błędem nawigacyjnym lub awarią autopilota.
Once stage one wraps up today, the athletes will rest and prepare for far out. Oh my God.
Poważna i kosztowna awaria, ale najważniejsze, aby nikomu nic się nie stało. To miało być kolejne zwykłe betonowanie. Ekipa pracowała na wysokości, właśnie trwało zalewanie świeżo przygotowanego stropu. Wszystko szło zgodnie z planem do pewnego momentu.
Zoals altijd vlak voor Koningsdag is er weer de lintjesregen. Dit jaar krijgen ruim achtentwintighonderd mensen er eentje tegen ruim drieduizend voor.
Wiele rzeczy może nas zaskoczyć, dlatego trzeba być bardzo ostrożnym.
Hello? Oh. Oh. Jeez, Brian. I'm not, you know.
Domy zawaliły się razem ze skarpą. Po intensywnych opadach ziemia zaczęła się osuwać, a słupy pękały jeden po drugim. A teraz jak nie rozpoczynać jazdy swoim świeżo zakupionym samochodem?
That's probably the last plane he ever hauled.
तेरी बहन की क्या वीडियो बनाई हमने, <laughs> क्या वीडियो बनाई है हमने भाई, क्या टाइमिंग थी भाई तेरी। <laughs> लेकिन उनके साथ यार बहुत बुरा हुआ यार।
Nigdy nie wiemy, co może nam się przydarzyć nawet podczas najprostszych czynności.
Oh my God.
Wydawałoby się, że to zwykły dzień w pracy, ale wystarczył jeden błąd, by doszło do bardzo niebezpiecznego zdarzenia. To miała być wspólna, ekstremalna przygoda. Para wspięła się na zawrotną wysokość, gotowa do skoku na bungee. Ale stało się coś nieoczekiwanego. Na początku wszystko wygląda romantycznie, bliskość, emocje. Ale nagle mężczyzna puszcza ją samą, zamiast skoczyć razem, pozwala jej spaść pierwszej. Jej twarz mówi wszystko, szok i strach. Nie wiadomo, czy było to zaplanowane, czy doszło do nieporozumienia, jedno jest pewne. Internauci są podzieleni, jedni mówią o zdradzie zaufania, inni o niesmacznym żarcie. Skoki z wysokości to nie zabawa, tu liczy się pełne zaufanie, a każda decyzja ma ogromne znaczenie.
Non dá tempo xa, esto está ahora xa collendo vía, eh? Uh, nada, nada, aí vai, aí vai, aí vai.
Jak widzieliście, wszystko może zmienić się w ułamku sekundy. To, co wyglądało niewinnie, nagle zamienia się w chaos. Życie nie daje zapowiedzi, a kamera często rejestruje więcej, niż chcielibyśmy zobaczyć. Miejcie oczy szeroko otwarte i pamiętajcie, ostrożność to nie strach, to rozsądek. Jeśli spodobał Ci się ten film, to koniecznie zostaw łapkę w górę, napisz na dole w komentarzu, który moment zrobił na Tobie największe wrażenie. Ja się z Wami żegnam, zapraszam Was na poprzednie filmy, my się widzimy w kolejnych, trzymajcie się na razie, cześć!